CKE, jeżeli to oglądacie, no to wiedzcie, że czuję się oskamowany i cieszcie się, że nie złożyłem zażalenia, bo byście mieli naprawdę gruby przypał.
Dzień dobry, zapraszam na film. Tym razem jest to coś poświęconego maturze. Jeszcze nie do końca wiem co, ale myślę, że jest to dość ciekawe spojrzenie właśnie na ten egzamin przez pryzmat ludzi i tego, jak oni się zmieniają i no właśnie też ich przemyślenia później w formie wywiadu w dalszej części filmu. Myślę, że matura to jest właśnie coś takiego, co łączy w pewien sposób pokolenia, też budzi różne emocje i po prostu dość ciekawe zjawisko, któremu warto się przyjrzeć i sobie przemyśleć różne kwestie. Teraz widzicie zdjęcia Wojtka, Wiktora i Julii opatrzone etykietami i na tych etykietach są liczby, które oznaczają ilość dni do samego egzaminu. Liczby na minusie oznaczają, że już po tym egzaminie jest i możecie przyjrzeć się ich twarzom, by spróbować dojrzeć zmiany i jakoś rozsądzić, na ile to jest kwestia czasu, a na ile właśnie matury, zbliżającego się punktu kulminacyjnego, czy może wejścia w tą mityczną dojrzałość właśnie przez zdanie już tego całego tworu Centralnej Komisji Egzaminacyjnej.
Wyniki z matur już jutro, my tu w Watykanie. Trzeba się wody napić z Watykanu, żeby było 100%. Polecam wszystkim. No już drugi raz jesteśmy przy źródełku, tym razem po wynikach. Dziękczynna wizyta w Watykanie, Bazylice w grobie Jana Pawła II. Taka klamra kompozycyjna. Przed wynikami piliśmy, teraz też wypijemy wodę święconą, mamy nadzieję.
Pytanie o maturę.
O maturę. Którą?
Tak jest. No tam zapisałeś.
Generalnie wszystkie były Wszystkie były łatwe moim zdaniem.
Jak się czujesz po w stosunku do tego, jak się czułeś przed?
Paradoksalnie, jakby mam taki dysonans, bo czuję, że napisałem je lepiej niż mogłem, ale z drugiej strony mam takie, że mogłem je napisać jeszcze lepiej.
A co byś powiedział sobie przed maturą teraz, skoro już wiesz, jak to jest?
Sobie przed maturą teraz powiedziałbym, że w zasadzie to niewiele, bo miałem podejście, uważam, że słuszne, bo rozeszło się o to, że właściwie to, że chodziłem do szkoły, wystarczyło jakby na moje przygotowanie się do matury i przez te
Jak jest? Weź się dwójkę tutaj. Nie pojęcia, że wyjebiesz A co mam zrobić? Gościu nie ruszę, by się załamał.
Za łapkę.
3, 4 nawet miesiące
Nagrywasz tego skurwysyna.
Ja nie nagrywałem.
koronawirusa to był jakby piękny okres tego, że jakby możesz się wychillować, bo
Ja tylko odpaliłem Jana przez Dasza ogarnąć.
Robisz Janosa?
jakby chodzenie do szkoły to był dla mnie spory,
Okej.
Odpalić?
zbędny stres, a mieliśmy
<laughs> Karma, gościu.
To i poszedł jutro do szkoły.
wolne w zeszłym roku przez strajk, w tym roku przez
No, pojebane.
Jebanie, pojebana.
koronę i no i tak napisałem matury powiedzmy bardzo dobrze, więc jakby
Gościu, ale jak mówił brzydko. No dawaj frajerze fotkę.
Normalnie, daj
Więc jakby połowa szkoły jest do wyrzucenia?
zdecydowanie, w sensie
Dobra, to też.
Ale dasz radę?
Siema frajerze, jesteś jebany.
ten materiał można by dużo mocniej skondensować.
No Jezu. Znaczy, będziesz jebany.
No tylko pytanie jakby, czy mówimy to o typowym,
A napisz do mnie.
Sam napisał.
bo jednak jak się zastanowisz nad tym, ile osób nie zdaje matury, to
Ale napiszesz?
Ej.
jest pewien dysonans, czy powinniśmy jeszcze bardziej
No weź na Co na Facebooku dodałem?
Nie.
No to dodaj.
wprowadzić. W ogóle zacznijmy od tego, że usunęli
Czemu kurwa ją dodałem? Na Facebooka nie dodałem.
Gościu, jak ją dodasz, to już będziesz miał.
jakby pierwszy podział szkół, czyli z podstawowy na gimnazjum, więc teraz masz jeszcze późniejszy ten podział, więc masz jeszcze
Ja już nikogo z Facebooka nie dodałem, to chyba spam.
Gościu, ale by wiedziało, o co chodzi.
mniej jakby różnicy w tych poziomach nauczania, a może właśnie
Tylko po to, żeby flex był.
No, bym jej wysłał tego snapa, jak ją pozdrawiać, ale mam zablokowaną, więc...
powinniśmy jeszcze więcej dzielić, żeby...
Kurwa, to zostawmy też.
Tylko że to
No.
Znaczy ty...
się wiąże z problemami, bo z jednej strony jakby
Wiesz, tego nie była, żeby nie kusiła?
To Aga by się bawiła.
wrzucamy lepszych wyżej, ale tych słabszych
Bawiła, kurwa, pies jebany.
A to
Niżej.
spychamy niżej, no to jest ten problem.
Jeśli ktoś podchodzi do matury, co byś mu poradził?
Mój.
Jeżeli ktoś podchodzi do matury, co ja bym mu poradził?
Drugi jest
Co?
Przede wszystkim, jeżeli chodził do szkoły
Drugi jest Joker.
Drugi to tak.
systematycznie i zdał liceum, powiedzmy, że na luzie, to nie powinien się w ogóle przejmować maturą.
Oj, tak? Jak ją na snapie? To jest Instagramem, nie?
No ale jeśli chodzi do zakładu 30 przez 40?
Nie wiem, no ja tylko followuję koleżankę, ale nie dałem na Instagrama, ani
Czyli, ale jeżeli zdał na luzie każdą klasę, zdał na luzie każdy
Tak.
No to już jest blisko.
przedmiot, to i tak bym powiedział, że masz wiedzę wystarczającą, żeby na spokojnie zdać maturę.
No.
Było napisane, ma tylko 2 konto nie?
Zdać, ale dostać się gdzie chce?
Jeżeli chcesz wyższy wynik, to oczywiście, jeżeli
To drugie. Ma snapa nowego czy nie?
Nie, nie mam.
chodzisz do gorszego zakładu,
Jak dam follow, to
Jaki?
czyli jakby masz,
przyjmie?
Przyjmij, no weź, ale zrób, no Wojtek, przyjmij ci.
powiedzmy, potrzebujesz więcej, musisz włożyć więcej pracy w to,
Co ci szkodzi? Co ci szkodzi, gościu?
żeby mieć jakby znajomość w danym materiale, to musisz też włożyć więcej pracy w maturę.
Normalnie Asia się klikało i... Kurwa, wyślesz kliki.
Ale na To jest systematyczna praca.
No, A jeszcze końca nie ma.
Bo oglądanie całego Matemaxa miesiąc przed maturą może ci pomóc, jak nie masz żadnego pojęcia, co się dzieje. Albo jeżeli chcesz mieć pewność, że zdasz podstawę, ale rozszerzenie to jest jednak coś, co wymaga od ciebie
Śmieszkujemy.
Mapa nie ma.
stałej pracy przez te 3, teraz 4 lata już liceum.
Dobra, Wojtek, co powiesz o maturze?
Nie wiem, na matura napisałem i tyle.
I wyszedłeś, tak? Jesteś zadowolony z wyniku?
No i wyszedłem, no. Wiadomo, nie było Setuni z Majzy, miała być akcja Setunia, no ale wyszła tylko z podstawy. No ale generalnie to gituwa. 96 z rozszerzenia, więc nie jest to najgorszy wynik. Pozwoli mi się dostać wszędzie, nawet tam, gdzie nie chciałem.
A jak byś zestawił to, jak się czujesz po maturze z tym, jak się czułeś przed maturą?
Nie, nic się nie zmieniło.
A jakaś ciekawostka z maturą, coś związane z tematem, czy to było dla ciebie po prostu nudne wydarzenie, rutyna życia codziennego?
Ciekawostka z maturą? No to z takich krzywych akcji na maturze, no to mogę powiedzieć, że pomiędzy maturą podstawową z angielskiego, a rozszerzoną, poszliśmy do raju na szybką szamkę. No i potem trochę musiałem przesiedzieć w toalecie przed maturą z angielskiego rozszerzoną. Jest jak jest.
Dobra.
Ciekawostka, do matury z polskiego obejrzałem kilkanaście filmików pani Rity z pracowni literackiej, pana literaka.pl, czy jak on tam się nazywa, co fajnie lektury streszcza.
I ile miałeś procent w końcu?
No jeszcze tam na dobitkę jakaś pani Izabela, no ale ona to trochę przynudza, więc tam to jej trochę mniej było. No i koniec końców wyszło 63%.
Ile procent było w końcu z Polski? No to lepiej niż ja.
Wydaje mi się, że wynik jak najbardziej ok, zważając na to, że na polskim od drugiej klasy no tak niechętnie byłem obecny. Ewentualnie jak byłem obecny, no to tak obecny tylko fizycznie, bo duchowo nie za bardzo. No bo nie da się ukryć, że nasza nauczycielka pani profesor Z, nie będę tutaj rzucał nazwiskami, pani Z, no
O, tak, więcej nie można powiedzieć. O!
generalnie jeśli tutaj mowa o jej sposobie i poziomie nauczania, no nie był on, na pewno był on suboptymalny i nie za bardzo mnie intrygował, dlatego to też, tak jak mówię, jeżeli fizycznie byłem obecny na języku polskim, no to duchowo często mnie nie było, no ale zawsze wtedy w tych sytuacjach pomagał mi tutaj Twitter, Instagram, czasem mnie zaciekawiał. Co prawda kontentu o godzinie 8 na tych portalach jest dosyć mało, no ale inteligentny człowiek zawsze sobie coś znajdzie do roboty, więc no jakoś na tym polskim poszło, no a potem wiadomo, szybkie, fajne poradniki ze strony youtube.com, no i matura elegancko zdana, 63%.
Tak jest, nie nudzimy się, nie nudzimy się. No, ja muszę...
Chociaż wydaje mi się, że zostałem lekko skamowany, bo taki tutaj majstersztyk napisałem, że ja bym tutaj dawał 80 co najmniej.
Ja
Nie wiem, czy to jest czym się chwalić, ale ostatnią lekturą, w ogóle ostatnią książką, jaką przeczytałem,
napisać maturę na 63%.
Elementarz, tak?
Był Tomek w krainie kangurów w klasie szóstej podstawówki, więc no jest to trochę czasu minęło.
Ale jeżeli chcesz się zastanowić się, jakim ewenementem jest Wojtek, to Wojtek od jakiejś połowy pierwszej klasy gimnazjum nie nosił plecaka ze sobą do szkoły.
Tak,
Tylko worek z kanapką, więc jakby...
to jest prawda, bo generalnie to był plus naszej szkoły gimnazjalnej, że mieliśmy szafki i mogliśmy tam wszystko zostawić. W liceum już nie było takich tutaj udogodnień, więc ja tutaj już nosiłem plecak, ale no tak to wyglądało.
Jak koronawirus wpłynął na twoją maturę?
Jak wpłynął? No generalnie to tak. Właśnie nie wiem, jak o tym mówić, bo przez to, że był koronawirus, to nie było matematyki i no i trochę mi już się nudziło w domu potem. I ja tak stwierdziłem, że kurde, może fajnie było zrobić jakąś matematykę.
No był...
No i tak stwierdziłem, a dobra, odpalę sobie stream. No i odpalałem te streamy codziennie przez miesiąc i zrobiłem wszystkie arkusze z matematyki. No i przez to po prostu wszedłem na tą maturę i no totalnie ją rozjebałem, więc była dosyć prosta. Z informatyki zrobiłem, nie wiem, z 3 arkusze, bo mi się nie chciało, bo one były akurat strasznie nudne.
Ile miałeś z infy ostatecznie? I tak dużo więcej niż ja.
86, no tutaj czuję się oskamowany przez tutaj, nie wiem, tych, co sprawdzają CKE.
Ja też.
CKE, jeżeli to oglądacie, no to wiedzcie, że czuję się oskamowany i cieszcie się, że nie złożyłem zażalenia, bo byście mieli naprawdę gruby przypał. Powinienem mieć 90% i jestem tego pewien. I no to jest pewne. To jest pewne tak samo jak to, że już młodszy nie będę.
Oj tak. W sumie mi się wydaje, że każdy jak tak chodzi do szkoły i słyszy, że jest coś takiego jak matura i myśli sobie, że to jest koniec edukacji w końcu.
Ja bym napisał maturę jeszcze raz, bardzo przyjemnie się pisało.
Ja bym powiedział tyle, że
Czy to jest rzeczywiście coś takiego, na co warto czekać albo się obawiać, coś dużego?
matura to jest egzamin, który dosyć pobieżnie sprawdza to, czy właściwie chodziłeś na lekcję. Bo jeżeli chodziłeś na lekcję, to naprawdę zdanie matury to nie jest jakiś wyczyn. Ale uważam, że to jest jakby, że to jest chyba najlepsza deskrypcja.
<laughs>
Że...
Przepraszam. Generalnie ja bym jeszcze raz napisał maturę, bo było bardzo przyjemnie. Może ewentualnie bez matury z języka polskiego, no bo ta matura się do śmieci nadaje. Trochę mnie denerwowała pewnymi momentami.
No do śmieci jest, no.
Dobra, ostatni komentarz, co ci się przypomniało?
Nie no, generalnie matura... Pozytywnie wspominam ten egzamin. Jakby jeden z fajniejszych. Wydaje mi się, że jakby ma lepszy vibe niż egzamin gimnazjalny. Bo egzamin gimnazjalny masz taki, że nie zdasz, to trochę wyjebane, a matura jakby większa presja jest, która jakby pozwala też wyciągnąć więcej z siebie. Ale naprawdę, jeżeli ktoś chodził do szkoły, to nie powinien mieć żadnego problemu, a jak nie chodził, no to
Uśmiechnij się. Jutro nowy dzień.
O czym?
O maturze.
Ale ja już nie chcę o niej mówić. Czy to starczy? Bo ja naprawdę już nie chcę.
Wiesz, no. Już abstrahując od tego, że można się skontaktować ze mną na moim Instagramie, no tam są super moje zdjęcia, więc mi się wydaje, że dlatego i tak warto dać follow.
Tak jest, wiadomo, kto te zdjęcia robił.
I lajki też.
Dobra.
Wiadomo, często jest to Mateusz Gawrysiak, big props dla niego. Siedzi po drugiej stronie kamery aktualnie.
Tak jest.